Proszę o powstanie. Do hymnu. Po hymnie. Hasło sformułowane przez założyciela Bolesława Chomicza jednością silni jest aktualne po dzień dzisiejszy. Tej zasadzie strażacy są i byli wierni. Przez pokolenia straż stała się przykładem działania ponad podziałami. Gromadziła i gromadzi, szczególnie aktywnych i wrażliwych na sprawy innych. Łączy i łączył nas sztandar, mundur, gotowość do służenia ludziom i ojczyźnie. sto dwadzieścia trzy lata temu na tej żegocińskiej ziemi powstała pierwsza Ochotnicza Straż Pożarna w Żegocinie. Ostatnia pięćdziesiąt lat temu została powołana w Bełdnie. W roku bieżącym jednostka ta obchodzić będzie jubileusz pięćdziesięciolecia. Pięć lat temu na gminnym zjeździe został wybrany zarząd i przyjęty plan działania. A dzisiaj stoję przed Wami, aby złożyć relację z naszej działalności. Na przewodniczącego obrad proponuję druha Jerzego Błoniarza. Czy są inne kandydatury?
Bardzo serdecznie koledzy druhowie, szanowni goście, dziękuję za wybór i zapewniam, postaram się o to, aby zjazd przeprowadzić sprawnie, zgodnie z porządkiem obrad i regulaminem zjazdu. W zjeździe uczestniczą zgodnie z paragrafem pięćdziesiąt dziewięć statutu związku z decydującym głosem delegaci Ochotniczej Straży Pożarnej. Delegaci powinni posiadać karty <clears throat> mandatowe. Z głosem doradczym przedstawiciele członków wspierających związku oraz członkowie ustępujących władz oddziału gminnego, zarządu oddziału gminnego i Komisji Rewizyjnej oddziału gminnego, a także przedstawiciele do zarządu oddziału gminnego i osoby zaproszone. A do wręczenia wyróżnienia ministra spraw wewnętrznych i administracji prosić zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej, pana starostę powiatu bocheńskiego i kolegę Tadeusza Cichonia, wiceprezesa Zarządu Gminnego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Żegocinie.
Proszę powstać.
Proszę o powstanie.
Gratuluję serdecznie nosząc tego ten medal był potwierdzeniem służby i poświęcenia dla społeczeństwa.
W dniu dzisiejszym odbywamy czwarty gminny zjazd Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Żegocinie. W czasie obrad zjazdu dokonamy wszechstronnej oceny pięcioletniej statutowej działalności oraz stanu realizacji własnych uchwał, uchwał powiatowych, wojewódzkich, centralnych władz naszego związku. Działa u nas pięć jednostek, wszystkie typu S, razem skupiają sto osiemdziesiąt jeden strażaków, w tym jedna pani. Cztery młodzieżowe drużyny pożarnicze, widzimy je na, na poglądzie, pięćdziesięciu sześciu członków, dwie jednostki, a to Żegocina i Łąkta Górna, weszły do krajowego systemu ochrony przeciw, krajowego systemu gaśniczego. W czasie również organizowano jubileusz pięćdziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej Łąkta Górna w dwa tysiące szóstym roku, jubileusz studwudziestolecia założenia w Żegocinie, poświęcenia samochodów strażackich zakupionych dla Żegociny, Rozdziela, poświęcono nowo wybudowanych boksów garażowych dla Łąkty Górnej, wiele innych. Panowie strażacy, pięćdziesiąt lat temu włożyłem po raz pierwszy strażacki mundur. Ten czas to całe moje dorosłe życie. Z perspektywy tego czasu mogę stwierdzić, że była to najpiękniejsza przygoda mojego życia. W tym czasie poznałem wielu wspaniałych ludzi, którzy bezinteresownie służyli, służą nadal społeczeństwu. W ludziach w mundurach to wy strażacy. O waszych działaniach napisano tak wiele, że nie sposób tego dzisiaj wymienić. Najwyższy współczynnik społecznego zaufania mają strażacy. Serdeczne gratulacje. Dziękuję tym, co ze mną współpracowali przez ostatnie pięć lat. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i czterdzieści. Pragnę serdecznie podziękować Wam wszystkim strażakom, a szczególnie Waszemu komendantowi gminnemu Władysławowi Lewickiemu. Widzisz, Władysławie, razem spędziliśmy wiele lat na pracy przy organizacji O S P. A były to czasy trudne, gdy trzeba było budować wszystko od początku, od początku, od przyciesia naszego wspólnego domu.
Składam również serdeczne podziękowanie dla całego zarządu gminnego, druhowi Olszewskiemu za niespożyte siły w organizacji młodzieżowych drużyn pożarniczych gminnych działań szkoleniowych, za utrwalenie w naszej pamięci poczynań wszystkim, poczynań wszystkim naczelnikom O S P. To wy jesteście twórcami siły i uznania naszej organizacji. Księże kapelanie to osobny rozdział działalności, nie sposób cokolwiek tu wymienić, bo wszystko, co robi, to jest takie dobre i wspaniałe. W ostatnim pięcioleciu ochotnicze straże pożarne wzbogaciły się o wiele sprzętu i obiektów odnowionych. W sprawozdaniu podałem już dane, ale druhu Jerzy Błoniarz, to działanie ponad wszelką miarę. To nie zwykła działalność wójta, to jest misja, którą spełniasz. A ona nie ma ceny, jest to po prostu bezcenne. Wiele estetycznych przeżyć przysporzyły mojej osobie wyróżnienia i medale. Szczególnie sobie cenię od druha prezesa Ludwika Węgrzyna, a także komendanta powiatowego Zdzisława Kokoszki za uhonorowanie mojej osoby najwyższymi odznaczeniami Złoty Znak Związku, medal Chomicza i wiele innych. Za to serdecznie dziękuję i również i za to, że wzmacniacie pracę całej naszej strażackiej organizacji. Panu staroście Bocheńskiemu za wsparcie otrzymaliśmy nagrody i uznania za udział w likwidacji powodzi. Ja osobiście otrzymałem medal okolicznościowy piętnastolecia samorządu. Dziękuję. Wreszcie tym, co w codziennym trudzie spełniają trudną i żmudną pracę. Pracę niewidoczną, ale niezbędną. Sekretarzowi gminy Zbigniewowi Łoszkiewiczowi, pani Barbarze Łąkawa za wszystko, co niezbędne. Zarządowi gminnemu wybranemu na dzisiejszym zjeździe życzę wielu osiągnięć w działalności służebnej na rzecz naszej gminy. Za uwagę serdecznie dziękuję.
Przy pomocy naszych władz powiatowych, samorządowych powiatowych, państwowych straży pożarnych i zarządu powiatowego dla nas zdziałać. Dla nas społeczników. To jest na uwagę zasługuje to słowo społeczników. Pięknie pan prezes ocenił wycinek pracy naszego wspaniałego społecznika, kolegę druhę Władysława Zatorskiego, który po mojej prawej ręce siedzi. Nic nie powiedział o sobie pan prezes Leopold Grabowski. Również ja mu chcę bardzo serdecznie podziękować za wspaniałą pracę.
Protokół posiedzenia konstytuującego skład Komisji Wyborczej Zjazdu Oddziału Gminnego Związku O S P Rzeczypospolitej Polskiej w Żegocinie w dniu dwudziestego ósmego maja dwa tysiące jedenastego. Wybrana na zjeździe Oddziału Gminnego Związku O S P Rzeczypospolitej Polskiej Komisja Wyborcza ukonstytuowała się następująco. Przewodniczący Kępa Wojciech, sekretarz Bobowski Tadeusz, członek Piech Stanisław. Zadaniem Komisji Wyborczej jest przedstawienie zjazdowi oddziału gminnego kandydatów do składu władz oddziału gminnego i delegatów na zjazd oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy kolejną komisję. Proszę o przedstawienie składu osobowego Komisji Uchwał i Wniosków. Proszę kolegę druha Jana Stańdo.
Szanowni Państwo, sprawozdanie Komisji Uchwał i Wniosków Zjazdu Oddziału Gminnego Związku O S P R P w Żegocinie w dniu dwudziestego ósmego maja dwa tysiące jedenastego. Komisja Uchwał i Wniosków w składzie przewodniczący Stańdo Janusz, sekretarz Olszewski Tadeusz, członek Rożnowski Ignacy. Po zapoznaniu się z materiałami przedstawionymi na zjeździe oddziału gminnego dotyczącymi działalności zarządu oddziału gminnego w okresie sprawozdawczym oraz uwzględniając projekty uchwał i wnioski wynikające z dyskusji, proponuję zjazdowi podjęcie uchwał w sprawach: rozpatrzenie sprawozdania z działalności zarządu i komisji rewizyjnej oddziału, powołanie skład zarządu oddziału gminnego, zatwierdzenie składu zarządu oddziału gminnego, określenie liczby członków komisji rewizyjnej oddziału gminnego, wyboru delegatów na zjazd oddziału powiatowego Związku O S P R P i uchwalenie programu działania oddziału gminnego na lata dwa tysiące jedenaście szesnaście.
Dziękuję. Jedna z ważniejszych komisji. Dużo pracy. Proszę teraz kolegę druha Zdzisława Wronę o przedłożenie składu Komisji Skrutacyjnej.
Protokół z posiedzenia konstytuującego skład Komisji Skrutacyjnej Oddziału <clears throat> Gminnego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej. Wybrana na zjeździe Komisja Skrutacyjna ukonstytuowała się następująco. Przewodniczący Wrona Zdzisław, sekretarz Krawczyk Czesław, członek Mróz Jan. Komisja skrutacyjna przystępuje do pracy zgodnie z przyjętym porządkiem obrad zjazdu oddziału gminnego równorzędnego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej R P.
Dziękuję kolego przewodniczący. Otwieram dyskusję. Proszę o zabieranie głosu. Tak kolegów druhów strażaków, jak również zaproszonych szanownych gości.
Panie prezesie Leopoldzie, panie komendancie, czcigodny księże kapelanie, panie komendancie powiatowy, panie wójcie, panie radny, szanowna druhno, szanowni druhowie. Parytety są takie. Ale jak się dowiedziałem ostatnio od posła Musiała, dzisiaj w Piwnicy Murowanej te parytety działają w obie strony, więc to się okazuje, że mężczyzn też nie może być na listach wyborczych mniej niż ileś tam procent, więc tak. Na szczęście też jesteśmy trochę bronieni przez ustawodawcę. Ale przechodząc do rzeczy, Po wysłuchaniu tego sprawozdania, ale przede wszystkim po takiej nauce życia wynikającej z tego, że te cztery lata ostatnie tej waszej kadencji, to również cztery lata, w waszym przypadku pięć, w moim przypadku cztery lata tego, kiedy miałem okazję przyglądać się waszej aktywności, waszej pracy. Pan Leopold był łaskaw zauważyć tą, tą naszą aktywność. Ja się cieszę, że te stosunkowo niewielkie pieniądze, bo nigdy nie będziemy konkurować i pewnie też nigdy nie będziemy wyręczać samorządów gminnych, ale tam, gdzie możemy pomóc, gdzie możemy ten wysiłek realizowany przez samorząd gminy na czele z panem wójtem, panie wójcie, bardzo serdecznie dziękuję. To naprawdę cieszy oczy, kiedy podczas tych moich wizytacji w jednostkach O S P mogę widzieć, jak dużo samorządy gminne robią dla tego, żeby druhowie mieli czym tak naprawdę pracować. Będziemy ten program kontynuować, będziemy kontynuować narzędzia wspierania bezpieczeństwa mieszkańców, ale i też, szanowni państwo, wspierania waszego bezpieczeństwa, bo strażak w akcji idzie po to, żeby pomagać, a nie po to, żeby być obiektem pomocy. Jak trzeba, to oczywiście, że tak. Ale przede wszystkim po to, żeby ratować życie. Dziękuję serdecznie za tych kilka lat aktywnej służby, bo to przecież nie tylko działanie w boju, to również ta służba, ta misja realizowana również organizatorsko. I było was widać. Za to wszystko dobro, które było do tej pory, serdecznie dziękuję i na ręce pana prezesa Leopolda składam serdeczne gratulacje. Naprawdę kawał dobrej roboty. Panie Leopoldzie, ja myślę tak, że ja myślę tak, że kolejna kadencja nowych władz to będzie kadencja, która będzie miała dobry punkt odniesienia i życzę tego, żeby to naprawdę była dobra kontynuacja tej misji, która była realizowana przez ten czas. Serdecznie dziękuję.